Sąsiedzi. Otoczenie ma znaczenie. Odcinek drugi. Po co obserwujemy przyrodę, czyli sąsiedzkie podglądanie. Często tuż obok nas, w lasach, zagajnikach, na łąkach i mokradłach toczy się dzikie życie, którego sobie nie uświadamiamy, bo na co dzień go nie dostrzegamy. A przecież nasze ścieżki jednak się przecinają i zarówno my, jak i zwierzęta uczymy się współistnieć w swoim sąsiedztwie. Co przynosi nam takie sąsiedztwo i dlaczego podstawą dobrego współistnienia jest skuteczna obserwacja? Jaki jest pożytek z monitoringu? Czego możemy się dowiedzieć, obserwując dziką przyrodę i w jaki sposób taka obserwacja pomaga chronić środowisko? Porozmawiajmy dziś o znaczeniu monitoringu dzikich zwierząt w świecie inwestora, naukowca oraz fotografa dzikiej przyrody. Do rozmowy zaprosiłam doktora Jana Cichockiego, pracownika naukowego Instytutu Nauk Biologicznych na Uniwersytecie Zielonogórskim, Mateusza Piesiaka, fotografa dzikiej przyrody oraz Sebastiana Joachimiaka, członka zarządu Autostrady Wielkopolskiej S A. Czy obserwowanie zwierząt może nam w czymś pomóc? Po co się to robi? O odpowiedź proszę Sebastiana Joachimiaka.
Człowiek chyba od zawsze obserwował zwierzęta w różnym celu, zazwyczaj po to, aby poznać ich obyczaje, co mogło ułatwić polowanie, ale też w celach poznawczych. Zwyczaje zwierząt, ich zachowanie były przecież dla nas inspiracją do poszukiwań innowacji. Z drugiej strony, im większą mamy świadomość na temat znaczenia równowagi środowiskowej, tym ważniejsza stała się obserwacja, której celem jest jej zachowanie. Tak naprawdę etap analiz środowiskowych był prowadzony szereg lat przed takim przysłowiowym wbiciem łopaty w, w ziemię i rozpoczęciem faktycznego procesu budowy. Na etapie wskazań lokalizacyjnych ówczesne jeszcze stare prawo ochrony środowiska wymagało przynajmniej wstępnej inwentaryzacji stanu środowiska przyrodniczego w zakresie nie tylko fauny, flory, czyli nie tylko mówimy o zwierzętach, ale też o gatunkach roślin szczególnie chronionych i podlegających ochronie, a tutaj jak gdyby w szczególności odcinek drugi, czyli ten, który prowadzi od Nowego Tomyśla do Świecka, jest objęty szczególnym reżimem w zakresie ochrony z racji przekraczania obszarów Natura dwa tysiące. My przekraczamy te obszary w trzech miejscach, a z trzema sąsiadujemy, czyli tak naprawdę musieliśmy brać pod uwagę wpływ budowy autostrady jako no niestety bariery fizycznej, które, która zostanie wprowadzona w terenie, na to, w jaki sposób te rozwiązania muszą być przyjęte i szereg ekologów, ekspertów, wiem, że w ten proces były liczne stowarzyszenia ekologiczne i instytut na przykład w Białowieży wciągnięty z panią doktor Sabiną Nowak. Ona też była takim jednym z czołowych konsultantów w zakresie lokalizacji przejść dla zwierząt i zresztą była współautorem zwiększenia ilości pierwotnej liczby przejść dla zwierząt. Do tego stopnia zwiększono tą liczbę przejść i urządzeń infrastruktury służącej ekologii, że niemal dwadzieścia pięć procent całych kosztów inwestycji na tym odcinku zachodnim stanowią koszty urządzeń ochrony środowiska wraz z przejściami, wraz z przepustami, wraz z ekranami akustycznymi i towarzyszącą infrastrukturą. Jest to ewenement na skalę europejską. Myślę, że, że bez kozery można wspomnieć, że tak naprawdę jest to jeden z najbardziej ekologicznych w ogóle projektów autostradowych w Europie. Jeśli chodzi o autostradę A dwa na odcinku Nowy Tomyśl-Świecko, dwadzieścia pięć procent kosztów całego projektu stanowiły koszty środowiskowe i inwestycji w zakresie ekologii, a to oznacza, że ponad miliard sto milionów złotych został wydany tylko i wyłącznie na przejścia, przepusty oraz na przykład bramownice dla nietoperzy.
Jakie wnioski można wyciągnąć z obserwacji dzikiej przyrody, na przykład prowadzonych w okolicy autostrady, wyjaśnia doktor Jan Cichocki.
Autostrady przecinają tereny, które są środowiskiem życia wielu gatunków zwierząt. Z tego powodu konieczne jest prowadzenie monitoringów stanu populacji zwierząt, szczególnie tych gatunków, które są rzadkie i zagrożone wyginięciem, a zaliczamy również do nich niestety nietoperze. W Polsce występuje dwadzieścia siedem gatunków nietoperzy, z czego szesnaście w najbliższym sąsiedztwie autostrady A dwa. Oddziaływanie autostrady na nietoperze głównie polega na przecięciu szlaków migracji oraz miejsc żerowiskowych i niebezpieczeństwo dla nietoperzy stanowi ryzyko kolizji z pojazdami w czasie, gdy przelatują nad autostradą. W celu zminimalizowania tego ryzyka stosowane są różne typy zabezpieczeń ograniczających aktywność nietoperzy nad pasem jezdni. Rozmieszczenie w rejonie autostrady zabezpieczeń oraz wybór ich typu wymaga przeprowadzenia ekspertyz przyrodniczych jeszcze na etapie planowania przebiegu drogi. Przeprowadzona jest zarówno analiza występowania nietoperzy na różnych odcinkach i wytypowanie lokalizacji o największej aktywności tych ssaków, jak również dobór odpowiednich środków chroniących nietoperze. Takim typowym zabezpieczeniem dedykowanym nietoperzom są ekrany zakładane wzdłuż drogi w miejscach, gdzie aktywność nietoperzy jest bardzo wysoka. No, są to zwykle rejony w pobliżu rzek lub przy zbiornikach wodnych. Ekrany wymuszają na lecących nietoperzach podniesienie lotu i tym samym zapobiegają kolizjom z pojazdami. Szukając odpowiedzi na pytanie, czy zastosowane rozwiązania są skuteczne, prowadzony jest monitoring poinwestycyjny. Obserwacje prowadzone przy autostradzie wykazały, że nietoperze chętnie korzystają z przejść dla zwierząt znajdujących się pod autostradą. To duże konstrukcje wykorzystywane przez na przykład sarny, dziki czy wilki. Szczególnym rodzajem przejścia dolnego, intensywnie wykorzystywanego przez nietoperze, są przejścia zlokalizowane na ciekach wodnych.
Jedno z takich przejść na niewielkiej rzece nazwaliśmy nietoperzową autostradą. Aktywność w tym miejscu jest bardzo wysoka. Można powiedzieć, że jest to aktywność ciągła, ponieważ nietoperze przelatują bez przerwy, wykorzystując ten odcinek rzeki jako stołówkę. Nietoperze wykorzystują również przejścia dolne zespolone z drogami lokalnymi, przeznaczone dla lokalnego ruchu pojazdów. Niewykluczone, że zachowanie to związane jest z połączeniem tych przejść z tak zwanymi liniowymi elementami krajobrazu. Są to zwykle aleje drzew czy krzewów, skraj lasu, czasami rów melioracyjny, wzdłuż których nietoperze się przemieszczają. Istniejące drogi też stanowią liniowy element krajobrazu i z tego może wynikać zainteresowanie nietoperzy przejściami zespolonymi. Ostatnim typem przejścia są przejścia górne dla dużych ssaków. Przemieszczają się nimi na przykład jelenie, dziki czy wilki. Odnoszę jednak wrażenie, że przejścia górne wykorzystywane są przez nietoperze z mniejszą intensywnością. Zaskoczeniem dla mnie było obserwowanie nietoperzy, które lecąc na wysokości drogi dolatują do ekranu, a następnie obniżają lot, przelatując pod autostradą, wykorzystując przejście dolne, niezależnie czy zlokalizowane jest na cieku, czy jest to droga lokalna. Ekran uniemożliwia bezpośredni wlot na drogę, a ponadto naprowadza na znajdujące się pod nim przejście dolne. Obiekty drogowe wykorzystywane są przez nietoperze również jako dzienna kryjówka. Nietoperze są zwierzętami nocnymi, dlatego na dzień szukają różnych schronień. Pod obiektami wykorzystują szczeliny między płytami betonowymi. Pod niektórymi obiektami nietoperze założyły kolonie rozrodcze. Przykładem jest karlik malutki, którego kolonia w jednym z przejść na autostradzie A dwa przekroczyła siedemdziesiąt osobników matek z młodymi. Przejścia dolne wykorzystywane są przez małe gatunki nocków, jak nocek rudy czy nocek natterera, ale również przez nocki duże czy karliki, malutkiego, drobnego i większego. Interesujące jest również to, że gdy warunki atmosferyczne są dla nietoperzy niekorzystne, na przykład w trakcie opadów deszczu czy silnego wiatru i nietoperze ograniczają swoją aktywność, to nadal są aktywne i żerują w przejściach pod autostradą. Związane jest to z faktem, że miejsca te są osłonięte od wiatru i nie pada tam deszcz. Często jest tak, że w takich okresach łatwiej zaobserwować nietoperze pod przejściami dolnymi niż poza nimi.
Czy możemy zatem uznać, że zwierzęta również obserwują otoczenie i uczą się z niego korzystać? Co na ten temat sądzi Mateusz Piesiak?
Zwierzęta potrafią się dostosować do otoczenia i zachodzących w nim zmian. Są takie gatunki, które chętnie wykorzystują miejsca stworzone przez człowieka. Na przykład żołna. Jest to chyba jeden z najbardziej kolorowych gatunków, które możemy spotkać w Polsce. Co ciekawe, kiedyś był to ptak bardzo rzadki, praktycznie niespotykany w zachodniej części Polski, a dzisiaj coraz częściej możemy spotkać żołnę.
Żołna gnieździ się wszędzie tam, gdzie jest piasek i miękka ziemia. Gniazda żołny są bardzo specyficzne. Ona po prostu kopie długie norki w skarpach i tam zakłada gniazdo i wychowuje swoje młode. Najlepiej spotkać żołnę wtedy, kiedy jest pogodny dzień w lecie. A to dlatego, że wtedy te owady latają i żołna ma dużo, jakby dużo pożywienia. No więc polecam się wybrać z lornetką i poobserwować, czy gdzieś nad właśnie piaszczystymi skarpami nie latają te ptaki.
Czyli zanim zrobi się dobre zdjęcia, trzeba poświęcić trochę czasu na podglądanie?
Zdecydowanie tak. Udane zdjęcie jest tak na dobrą sprawę efektem końcowym, efektem wielu, wielu, wielu godzin przygotowań yy, polegających na rozpoznaniu terenu, yy, tropieniu zwierząt, maskowaniu się i wreszcie wyczekiwaniu. Często jest tak, że wracam do domu z pustą kartą. No bo nawet jeżeli ja dołożyłem wszelkich starań, żeby położyć się w dobrym miejscu, super się zamaskować, no to przyroda jest nieprzewidywalna. I często jest tak, że jeden, dwa, trzy dni, trzy wschody słońca spędzam w jakimś miejscu, czy nawet tydzień i nic nie przylatuje. Albo siada za mną, a ja nie mogę się obrócić. No i to jest taka troszeczkę e, gra na cierpliwość. To bardzo mocno uczy cierpliwości i pokory, ale w większości przypadków nie odpuszczam. I się okazuje, że jak poczekam jeszcze jeden dzień, to w końcu ten zwierzak siada tuż przed moim obiektywem i mogę zrobić to wymarzone zdjęcie.
Czy naukowy monitoring też wymaga takich poświęceń i odzieży maskującej? Jan Cichocki.
Obserwacja nietoperzy nie wymaga odzieży maskującej. Właściwie mamy odwrotną sytuację niż w przypadku obserwacji ptaków. To nietoperze są dla nas niewidoczne i cały nasz wysiłek skoncentrowany jest na ich wykryciu w ciemnościach nocy. Natomiast obserwacje prowadzone są często całą noc i trzeba się dostosować do nocnej aktywności nietoperzy. Nie każdy lubi całonocne przechadzki po lesie. Niemniej chiropterolodzy, czyli osoby zajmujące się zawodowo nietoperzami, podobnie jak obiekty ich obserwacji, również wykazują aktywność nocną.
A jakie narzędzia i metody są stosowane do obserwacji sąsiadów Autostrady Wielkopolskiej?
Ze względu na pracę w nocy, jednym z podstawowych narzędzi chiropterologa jest latarka, właściwie dwie. Jedna to czołówka, czyli lampka, która jest montowana na czole, i tak zwany szperacz, mała latarka do ręki z bardzo silnym światłem, umożliwiające poszukiwanie nietoperzy w szczelinach. Podstawowym narzędziem używanym przez chiropterologa są detektory ultradźwiękowe.
Są to urządzenia umożliwiające wykrywanie nietoperzy poprzez przekształcenie dźwięków echolokacyjnych wysyłanych przez nietoperze na dźwięki słyszalne przez człowieka. Detektory służą do wykrywania obecności nietoperzy na bieżąco, w trakcie prowadzonych badań. Używamy również rejestratorów, które montowane są w pobliżu obiektów drogowych. Rejestratory stale nagrywają dźwięki wysyłane przez nietoperze. Dzięki temu mamy orientację, jakie gatunki przelatywały koło obiektu przez cały okres prowadzonego monitoringu. Nagrania następnie poddawane są analizie w programie komputerowym służącym do oznaczania gatunków nietoperzy. Na podstawie nagrań mogę określić, ile nietoperzy, z jakich gatunków lub rodzaju przeleciało w miejscu prowadzenia obserwacji. Przez wiele lat jednym z głównych problemów było poszukiwanie odpowiedzi na pytanie, co właściwie nietoperze robią w pobliżu drogi. Mieliśmy dostępne nagrania głosów echolokacyjnych i wiedzieliśmy, jakie nietoperze przelatują w pobliżu monitorowanego miejsca. Jednak po zapadnięciu zmroku nietoperze przestają być widoczne. Próby użycia kamer na podczerwień starego typu zakończyły się niepowodzeniem i wynik obserwacji nie spełniał oczekiwań. Przełomem w obserwacjach nietoperzy okazały się nowoczesne kamery termowizyjne, które umożliwiają obserwację małych, szybko latających obiektów, jakimi są nietoperze. W kamerze widoczne są jako niewielkie jasne punkty, ale użycie nowoczesnego sprzętu całkowicie odmieniło sposób patrzenia na zachowanie nietoperzy.
W zasadzie po co autostrada prowadzi monitoring i w jakim zakresie? Sebastian Joachimiak.
Monitoring tak naprawdę uwarunkowany jest w znacznym stopniu decyzjami administracyjnymi, programem monitoringu, który tak naprawdę rozpoczął się w, głównie w okresie budowy inwestycji, ale też do pewnego stopnia jest kontynuowany także na etapie eksploatacji. Należy tu jedną rzecz podkreślić ze strony Autostrady Wielkopolskiej. My ten monitoring prowadzimy w znacznie szerszym zakresie, aniżeli standardowy wymagany przez przepisy prawa ochrony środowiska. Obserwowanie przyrody wokół autostrady to nie tylko sam monitoring zwierząt i ich zachowania na etapie eksploatacji, ale również stanu wód czy powietrza. Dzięki informacjom pozyskanym z tego monitoringu możemy odpowiednio zareagować, jeśli sytuacja by tego wymagała. Uczymy się też na przyszłość. Będziemy dzięki temu potrafili jeszcze lepiej przygotować kolejne inwestycje, uwzględnić wnioski z monitoringu w czasie remontów czy przebudów, które są przewidywane zapisami umów koncesyjnych. Jeśli chodzi o autostradę A dwa na odcinku Nowy Tomyśl-Świecko, przebiega ona w osiemdziesięciu procentach przez tereny leśne, z czego sześć kilometrów przecina bezpośrednio obszary Natury dwa tysiące, a siedemnaście kilometrów autostrady graniczy z tymi obszarami Natury dwa tysiące.
W celu ochrony lasów przylegających do autostrady odcinek zachodni utworzył tak zwaną strefę ekotonową złożoną z kilku rzędów nasadzeń roślinnych, aby zapobiec przedostawaniu się zanieczyszczeń powietrza do pierwotnej ściany lasu. Na prawie czterystu hektarach tworzone są strefy ekotonowe, na których sadzi się prawie półtorej miliona sadzonek. Dodałbym jeszcze, że odcinek koniński przebiegał w osiemdziesięciu procentach przez pola uprawne wsi i miasta. Tam akurat mamy sytuację odwrotną w stosunku do odcinka zachodniego. Tam dwadzieścia procent przebiega zasadniczo przez tereny zielone. Jest jednak krótki odcinek o długości około pięć i pół kilometra, który przecina obszar Natura dwa tysiące Ostoja Nadwarciańska, blisko związany z obszarem Natura dwa tysiące Dolina Środkowej Warty oraz Kopla i Michałówka jako obszary cenne przyrodniczo. W obu lokalizacjach pod autostradą zbudowano duże przejścia podziemne dla zwierząt i prowadzony monitoring wykazał wykorzystanie tych przejść przez zwierzęta. Przejść dla zwierząt dużych mamy w sumie czterdzieści pięć, przy czym znakomita większość z racji tego, że ten odcinek zachodni przechodzi przez tereny wrażliwe przyrodniczo, została zbudowana w liczbie trzydziestu sześciu w obszarze Natura dwa tysiące i w tych obszarach leśnych. Mamy osiem przejść dla zwierząt dużych na odcinku konińskim tak zwanym, a monitoring prowadzony jest po to, aby wiedzieć, czy lokalizacja tych przejść tak naprawdę jest optymalna, a, albo czy należy wprowadzać jakieś rozwiązania infrastrukturalne w postaci podniesienia ekranów przeciwolśnieniowych lub dołożenia ich, albo ewentualnie rozszerzenia stref, które będą naprowadzać zwierzęta na odpowiednie korytarze migracji zwierząt. Cały ten proces wynika z analiz, które były prowadzone przez ekologów na etapie przygotowania inwestycji i jest jak gdyby no takim naturalnym potwierdzeniem skuteczności funkcjonowania tych przejść już w trakcie jak gdyby eksploatacji.
Dzięki podglądaniu wiemy już, że zwierzęta uczą się infrastruktury drogowej. Są też rozwiązania, które zbudowano specjalnie dla konkretnego gatunku. Przykładem są przejścia dla traszki grzebieniastej. Czy są wykorzystywane?
Jak najbardziej są wykorzystywane. My cały czas prowadzimy regularny, stały monitoring płazów i gadów oraz musieliśmy wdrożyć program ratowniczy przenoszenia tychże płazów. One są regularnie w okresie wiosennym oraz jesiennym, w okresie migracji wyławiane celem właśnie ratowania tych, tychże gatunków. No, traszka była w sposób szczególny traktowana.
To ona poniekąd była jednym z elementów decydujących o tym, że na odcinku zachodnim koncesji naszej właśnie od Nowego Tomyśla do Świecka powstało ponad sto specjalnych przejść dla małych zwierząt. One pełnią funkcję przepustów. Te traszki są regularnie przez nas zbierane, wyławiane. Jeżeli chodzi o samo zachowanie traszek, to bardzo pomagają im tak zwane płotki żabianki postawione w pasie autostrady w pobliżu przejść dla zwierząt, przepustów i zbiorników ekologicznych. Taka wędrująca traszka idzie wzdłuż płotu, który kieruje ją do bezpiecznego przejścia na drugą stronę autostrady. I tak jak wcześniej wspominałem, jesienią ten schemat się powtarza, wtedy traszki wracają na zimowisko.
Jakie były najbardziej zaskakujące wnioski z dotychczasowych obserwacji? Czy coś pana zaskoczyło? Jan Cichocki.
W pobliżu autostrady znajduje się jedno z najważniejszych miejsc hibernacji w Polsce, rezerwat nietoperek. Rezerwat ma znaczenie w skali europejskiej. Rokrocznie hibernuje w nim nawet powyżej trzydziestu ośmiu tysięcy nietoperzy dwunastu gatunków. Ponieważ nietoperze przylatują do rezerwatu z obszaru około dwustu kilometrów, muszą przelecieć zarówno pod, jak i nad drogą. Najbardziej zaskakujące są obserwacje przelotów nietoperzy pod obiektami drogowymi, szczególnie w połączeniu z ekranami. Wydaje się, że to rozwiązanie jest optymalne. Inną zaskakującą obserwacją są znikające borowce. Borowiec wielki to jeden z liczniejszych gatunków występujących w Polsce. Jeżeli na wieczornym niebie zobaczymy dużego nietoperza o wąskich skrzydłach i szybkim locie, lecącego na otwartym terenie, to zapewne jest to borowiec. Borowce migrują jesienią na południe, choć prawdopodobnie w wyniku zmian klimatycznych w ostatnich latach upodobały sobie hibernację w dużych miastach, jak Wrocław, Poznań czy Warszawa. Standardowo monitoring prowadzony jest przez pierwsze trzy lata po oddaniu drogi. Borowce były wówczas jednym z najliczniejszych nietoperzy obserwowanych przy autostradzie. Po krótkiej przerwie monitoring był kontynuowany i okazało się, że w nagraniach borowce były rzadsze. Takie wyniki są bardzo niepokojące, ponieważ zazwyczaj wskazują, że w populacjach dzieje się coś złego. Z pomocą przyszła najnowsza technika, czyli wspomniana już kamera termowizyjna. Okazało się, że borowce cały czas są i to są bardzo liczne. Żerują tylko wysoko nad autostradą, na wysokości, która uniemożliwia ich rejestrację za pomocą detektorów. Tylko od czasu do czasu któryś borowiec obniży lot i nagrywamy jego sygnał echolokacyjny.
A inne zwierzęta? Co ciekawego o nich wiemy? Mateusz Piesiak.
Jedną z moich ulubionych gatunków sów jest sowa uszatka. Można ją bardzo łatwo rozpoznać po charakterystycznych pęczkach piór, które ta sowa ma na czubku głowy. Co ciekawe, w przeciwieństwie do tego, jak wskazuje nazwa, te pęczki piór nie są uszami. Prawdziwe uszy sowa ta ma za szlarą po obu stronach czaszki, tak jak powiedzmy człowiek. I co ciekawe, Uszy sów są rozmieszczone na troszeczkę innej wysokości, czyli wysokość prawego ucha jest inna niż wysokość lewego ucha. A jest to podyktowane tym, że jak jest całkowita ciemność, a sowy polują, większość gatunków sów poluje w nocy, to muszą się całkowicie zdać na słuch. I okazuje się, że jeżeli sowa ma uszy na różnej wysokości, to jest dużo lepiej w stanie namierzyć ofiarę w całkowitej ciemności, bo wtedy ma słuch przestrzenny. Co ciekawe, jeżeli już mówimy o uszach, ale tych nieprawdziwych, czyli o pęczkach piór, to uszatka może nimi poruszać, może je prostować albo chować. Jest to przydatne, kiedy na przykład uszatka jest albo zaniepokojona, albo na przykład leci, no to wtedy składa te uszy, żeby nie stawiać oporu. Także ma taką funkcję ruszania uszami. Natomiast jeżeli ktoś zaniepokoi uszatkę albo jakiś drapieżnik, to wtedy uszatka zaczyna upodabniać się do drzewa. Oprócz tego, że ma bardzo dobrze maskujące kształty, poza tym, że ma idealnie maskujące ubarwienie, które imituje pień drzewa, to uszatka potrafi także tak się wyciągnąć, tak spłaszczyć niektóre pióra i tak wykrzywić pióra w innym miejscu, że z takiej obłej sowy robi się sowa o dziwnych kształtach, która po pierwsze w ogóle nie przypomina sowy, a po drugie bardzo przypomina taki pień, konar i dzięki temu jest dużo trudniejsza do sfotografowania. Ja pamiętam, kiedyś fotografowałem sowę i nagle pojawiła się wrona. Przyleciała na to drzewo wrona. Ja popatrzyłem się na tą wronę i potem próbowałem znowu fotografować uszatkę dalej. I słuchajcie, przez kilka chwil nie mogłem jej znaleźć, bo ona się przestraszyła wrony i właśnie przybrała taką kosmiczną pozę. I zanim ją odszukałem, mimo że ona nadal była kilka metrów ode mnie, to minęło kilka chwil. Uszatki najłatwiej spotkać zimą. A to dlatego, że zimą uszatki dobierają się w grupy i wspólnie zimują.
Podglądanie natury jest ekscytujące, ale ma sens tylko wówczas, jeśli robimy to z poszanowaniem potrzeb naszych dzikich sąsiadów, bo w końcu chcemy zaobserwować ich w naturalnym środowisku, poznać ich zwyczaje i naturalne zachowania. Jest to możliwe tylko wtedy, kiedy podejdziemy do kwestii obserwacji odpowiedzialnie, bo otoczenie ma znaczenie. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Naszymi gośćmi byli doktor Jan Cichocki, pracownik naukowy Instytutu Nauk Biologicznych na Uniwersytecie Zielonogórskim, Mateusz Piesiak, fotograf dzikiej przyrody oraz Sebastian Joachimiak, członek zarządu Autostrady Wielkopolskiej. Anna Ciamciak, Autostrada Wielkopolska.